Co ty robisz?
I to będzie teraz w domku. O, i tutaj będzie sypialka. A czekaj, muszę wyjść z gadu, bo za chwilę będą do mnie pisać. Tutaj. Tu będzie moja sypialka w ogóle.
O, to ja sobie zrobię po drugiej stronie. To ile ty masz? 5 na 5?
Mało mam.
Nie.
Bo ja nie lubię dużo.
Olo.
Ja dużo nie lubię.
Dobra.
Jak tam z swoimi FPS-ami?
30 maksimum mam.
No, tak jak ja. Nie włączyć się nic już?
No raczej nie.
No, no to dobrze.
Do mnie ja to bym zaproponował zrobić tak.
Ja bym zaproponował jakieś pozbycie śniegu. Bo ten śnieg już mnie wkurza. To wiesz co, to moja sypialka będzie połączona z swoją, co ty na to?
Patrz, no właśnie tutaj będzie takie przejście. I zobacz.
Czekaj, ktoś do mnie dzwoni, zaraz wracam. Halo?
Oj, ten kruper.
Co, ja się nie wchodzę.
Nie ogarniam.
Bo nagrywam teraz z Dawidem.
Z tym śniegiem.
Na razie.
Budujemy się. I przynudzamy.
Zgadnij, kto dzwonił.
A ja zadam... Nie obchodzi mnie to, teraz nagrywamy.
No. I dobrze, że ci nie obchodzi. Bo pan wszystko
Ja zadam widzom takie pytanie. Jak zdobędziemy redstone, czy mam kręcić jakieś poradniki?
O, i dobry pomysł. Mój kolega to bardzo wielki geniusz z Redstone'a. Po prostu on to...
Nie no, są lepsi geniusze z redstone'a. Nie będę wymieniał.
Przestanie drzeć tego ryja, czy mam ci słuchawki wyprywać?
Domin będzie nagrywał. Patrzenie w dirta albo w drewno. Mi brakło drewienka. Aha, i gdzie zrobimy wyjście? Czekaj, przeliczę. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Takie podwójne.
To będzie podwójne gdzieś na środku tu.
Jest 8. I tu. Raz, dwa, trzy.
Mają siekierkę.
Raz, dwa, trzy. Dobra. Już.
Dobra, tu będzie. I teraz wymienimy.
I teraz daszek jakiś. To ja zrobię daszek z kobla.
Dobra. Zaraz nas tu zasypię.
Zrobię sobie daszek z kobla zrobić.
To ja sobie buty zrobię.
O, mięska się już... Domin to chyba pace full dałeś na serwie.
To jest twój serwer przecież.
A, zapomniałem. <laughs>
No to mówi się trudno, co potem to naprawimy.
Zaraz, co ja miałem? Tak.
Częściowo daszek będzie z kobla i częściowo z drewna. Buduję na razie taki byle jaki ten daszek, żeby było.
To w drugiej części, wybaczcie, ale w drugiej części już będą włączone mopki i tak dalej.
I w
I głód.
drugiej części wybierzemy się do kopalni.
Domin. Złapiesz?
Ale co?
Nie złapiesz.
Nie.
To ja założę, a i drugą ci dam.
Jak zajdę?
Dobra. Jak zejdziesz. Drewna nie ma zaś. Drzew też mało.
Kobla nie ma. No ty, to ja będę miał mokro w pokoju. Kobla nie ma.
Ja nie wiem, co ja mam tu robić, no bo nie mam cobblestone'ika. Dobra.
Właśnie to.
Przerabiamy kanciapę na kopalnię.
Nie, bo kopalnia jest obok tego. Obok kanciapy.
Czy czym ty to nazwać?
Ej, Dawid, kanciapa to jest tego. Kanciapa to będzie magazyn na te surowce wszystkie.
No dobra, to będzie magazyn. To skąd ja mam kobla wziąć?
Albo wiecie co, możemy się z wami zobaczymy, jak dokończymy domek, albo i nie.
Głęboka jaskinia. Co ja robię? Pod siebie kopę.
Mój przyjaciel jest bardzo inteligentny.
Bardzo.
Tak samo jak ja.
No ty to, Domin, łamiesz inteligencję. Ty jesteś taki...
Ej, no moja wina, że lubię TNT.
No bardzo mądry jesteś. Zrobiłeś sypialki dwa ten. Nie no, szczegół. I co teraz zamierzasz tu zrobić?
Ej, to ma być sypialka. A no fuck, bo my się wgnieciemy w ścianę.
Ja sobie ustawię. Tylko nie wiem gdzie.
To ja to nareperuję.
No właśnie, taki jest mądry.
Ja to nareperuję.
Sypialka.